Reksio! Reksio!
Co chcesz ode mnie? To mi autograf.
Jestem twoim największym fanem!
No fajnie, wiedziałem o tym od początku twojego życia.
Co?
No.
Dobra, ja chcę autograf.
Dobra, poczekaj, musimy znaleźć wpisać, poczekaj.
Chcę autograf.
Mam autografy.
Zostawcie lajka, widzowie, jakby... Jak chcecie część trzecią, to lajka.
Poczekajcie, muszę wpisać, muszę wpisać autograf. Poczekaj, jeszcze tylko zwinę, trzeba zwinąć tak delikatnie. O nie, wiatrek wieje.
No. Widzowie, spodziewajcie się dzisiaj jeszcze dru drugiego odcinka ym, tam. Ym, z mojej tego.
I schowaj sobie to do saszetki. Proszę.
Dobra, dobra, dziękuję. Widzicie? Widzowie, to jest prawdziwy autograf od Reksia. Ym, jakby...
Od lepszego od Leonardo i od jakiegoś Celestiego, który...
No właśnie.
Który...
Właśnie. Jakby dziękuję, Reksio.
Teraz się... Teraz idę na mecz, bo przeszłem ostatnio z A C Milanu do Chelsea, będzie teraz mecz Chelsea Everton.
Dobra, żegnaj, Reksio.
Może ty idziesz dzisiaj na ten mecz?
No pewnie.
Jej, dobrze, dobrze.
Dobra. Pa, Reksio.